Cześć, to znowu ja, Kacper Czerwiński. Zapytacie mnie pewnie, co jest takiego szczególnego w iGenius? Co to jest w ogóle te całe iGenius i czemu mamy tam dołączyć? No, już Wam odpowiadam. Po pierwsze, mamy super wtyczki A I na rynek do tradingu. Po prostu mówi się, będziecie tradować. Nie mówię wam, że zrobicie z tego kupę pieniędzy, bo trzeba się oczywiście starać. I to trzeba się starać, trzeba włożyć to jest czas, energię i zarobicie. Uwierzcie mi, jak włożycie czas i energię, pamiętajcie, przysz-, przeszłe wyniki nie prezentują przyszłych. Ale co jeszcze mamy oprócz tego? Mamy super wykłady, super liderów, całe ogólnie społeczeństwo nasze. Chcę was po prostu nauczyć. Czego nauczyć? Nauczyć, co to jest pieniądz, jak inwestować. I to jest taki przesmak. Wstawiam oczywiście jeszcze rolki, bardziej zdjęcia, jak to, żeby mieliście tylko przesmak, jak to wygląda, żeby wam udowodnić, żeby, bo nie chcę was tu kłamać po prostu. Wstawię wam, zobaczycie, sami zdecydujecie. No i w sumie to tyle. Co, co wam mogę powiedzieć więcej o iGenius? Jak coś, to się widzimy.